Czy apel głównego rabina Ukrainy, Moshe Rowena Asmana, dojdzie do Donalda Trumpa? Jakie były słowa tego apelu? Czy pieśń może zmieniać świat? Czy na Ukrainie jest nazizm? O to i o inne rzeczy zapytaliśmy w czarnym niebie. A rozmawialiśmy oczywiście. Wojciech Jankowski, Paweł Bobołowicz. Zapraszamy. Czarne niebo.

Szanowny rabinie, w nietypowej formie, bo w formie piosenki zwrócił się pan z apelem do Donalda Trumpa o pomoc dla walczącej Ukrainy. Dlaczego piosenka i czy Donald Trump zareagował na ten apel? Czy jest jakaś reakcja środowisk żydowskich w Stanach Zjednoczonych Ameryki? Nie to skrzydł mnie tu dał i e, ta myśl przyszła do mnie od Wszechmogącego i jakby, no cóż, wiecie, w naszych świętych księgach jest napisane, że słowa, które wychodzą z serca, trafiają do innych serc. I tak właśnie się stało. Ja był w Kijowie. No, ja w w Kijowie. I słuchał się W zeszłym tygodniu byłem w Kijowie. Ogólnie rzecz biorąc, jestem tam cały czas. I te wszystkie uderzenia. Ja to bardzo nie, trudne. Tutaj, no. Słyszałem te wybuchy. Rosyjskie rakiety uderzyły w centrum Kijowa. Pierwszy raz, ja ją widziałem, było bohata postradawszych, tych ranionych, ubitych, ubitych. Pojechałem tam i na własne oczy zobaczyłem, jakie okrucieństwa popełnili. I to nie pierwszy raz. Nie pierwszy raz widzę coś takiego. Było bardzo wielu rannych i zabitych. To ogromne straty. Ja czułem od. Tak tak, tak trzeba zrobić. I ja to nie pisałem. Zacząłem pisać te... tę piosenkę jeszcze przed tym, ale szybko ją skończyłem, bo poczułem, że tak trzeba zrobić. To nawet nie jest piosenka, to apel. Apel z serca. Coś pomiędzy piosenką a modlitwą. Że Donald Trump ja w bo że nie wiem, czy Donald Trump już ją słyszał, ale jestem pewien, że usłyszy. Wysłuchały jej już setki tysięcy ludzi, a może nawet milion. Wysłałem też piosenkę do osób z otoczenia Donalda Trumpa, do tych, których znam, do ludzi w Waszyngtonie i innych miastach. Jestem pewien, że do niego dotrze. Myślę, że każde słowo w tej piosence lub modlitwie mówi samo za siebie, a do tego dochodzi muzyka i teledysk. Ludzie piszą do mnie, dzwonią, dziękują, ludzie płaczą. Widzę, że dotarła do serc milionów. Mam też nadzieję, że dotrze do serca Donalda Trumpa. I nie tylko do niego, powinna dotrzeć do wszystkich z jego otoczenia i do każdego, jak to powiedzieć, śpiewam z głębi serca. Po prostu mówię prawdę, bo prawda jest prawdą, a prawda na jej jest prawda. Wyskazali miliony, Mówił Pan o milionach ludzi, którzy mogli już usłyszeć to przesłanie do Donalda Trumpa. Chciałbym zapytać czy przesłanie to dotarło również do środowisk żydowskich w Stanach Zjednoczonych? Czy może Pan liczyć na poparcie amerykańskich Żydów, na Jewrejów Ameryki w pomocy? Ja nie, ja nie, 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 zrobiłem nie zrobiłem tego specjalnie dla społeczności żydowskiej w USA. To nie było celowe. Zrobiłem to dla całego świata, dla Stanów Zjednoczonych. Ja, Dlatego zwracam się do wszystkich członków społeczności żydowskiej, których znam i proszę, postarajcie się przekazać to Donaldowi Trumpowi lub komuś z jego otoczenia, aby mu to pokazali. Uważam, że nie zostało to zrobione wyłącznie dla społeczności żydowskiej, chociaż często występuje przed żydowską publicznością w USA, ale jak to powiedzieć, to wspólna modlitwa do wszystkich. Szanowny, rabine, z początku ja u, podziękować Szanowny rabinie, na duże, przede wszystkim chciałbym podziękować za tę pieśń jest bardzo wasze, piękna i niezwykle moment, wzruszająca to jeszcze, i to jest bardzo to ważne naoda, w momencie, wasze, gdy świat głos. zapomina nie o nie wojnie, mieć wasze, możliwość usłyszeć pański głos. głos. To czy Rosja chciałbym zapytać w swoim apelu Konej mówi pan, że Rosja, Rosjanie, oni zawsze kłamią, kryją nóż za plecami. A Donald Trump w swoim oświadczeniu ponownie powiedział, że Putin rzekomo chce zatrzymać wojnę. Czy można wierzyć słowom Putina i dlaczego pana zdaniem Donald Trump w to wierzy? ja nie nie, poli, nie jestem politykiem ale powiem oni kłamią ja nie ja nie muszę nawet wystarczy włączyć rosyjską telewizję tam kłamstwa leją się strumieniem tyle widzicie a tam no 100% brykni tam bo białe nazywają czarnym a czarne białym to oczywiście i sposób, i to, panie, za pomocą ja rozumiem, którego oni, że tak te... powiem, zombują swoich ludzi, swoich no, widzów, tak zambirują zambiruj swoich tele, telegledaczy. No, ja to znaję ja... Ja... rozmawiałem z ludźmi z Rosji rozmawiałem z nimi od samego początku wojny wyjaśniałem, co się tutaj nie dzieje pokazywałem ale oni nie wierzą w nic mówiłem im, oto nagrywam film oto jestem przyjedźcie i zobaczcie na własne oczy kiedy jeszcze była taka możliwość ale nic z tego nie wyszło oni bardziej wierzą w swojej telewizji niż żywym świadkom tego co się dzieje tym, którzy są bezpośrednio na Miejscu. Jak to wyjaśnić? To diagnoza. Nie obwiniam Donalda Trumpa. Nadal mam nadzieję, że to tylko jego podejście. On jest biznesmenem i wydaje mi się, że ma taki styl prowadzenia negocjacji. Oczywiście chciałbym, żeby nazywał rzeczy po imieniu, ale myślę, że w negocjacjach ważne jest, żeby obie strony mu ufały. Mi samemu nie jest to łatwe, mi samemu czasami się to nie podoba, ale myślę, że aby osiągnąć porozumienie stosuję takie podejście do wszystkich dyktatorów. Tak właśnie postępuję. Czy Putin jest moim przyjacielem? Ale Putin rozumie, że Trump nie żartuje i może działać twardo. Nie sądzę, aby Trump w pełni zdawał sobie sprawę z tego, co się tutaj dzieje. Chociaż myślę, że dociera do niego informacja z różnych źródeł. Chociaż ja tak сказать, ja, tak ja myślę, że to im do uszy też z różnych stron, więc nie wiem. To nie moja sprawa. Nie mam wiarygodnych danych. Nie zgaduję. Robię to, co mogę i co muszę robić. Robię to, w co wierzę. Mam doświadczenie. Mam doświadczenie, że każdy człowiek może i powinien coś robić. A jeśli postępujesz zgodnie z prawdą, jesteś otwarty, wszystkie drzwi stoją przed Tobą otworem. Ja Byłem w Stanach Zjednoczonych, spotykałem się bez żadnych powiązań z ludźmi, z którymi inni nie mieli nawet możliwości się spotkać. Spotykałem się z nimi, a oni mnie słuchali i akceptowali, chociaż nie jestem przedstawicielem władzy, nie jestem członkiem partii, nie pracuję dla nikogo. Pracuję tylko dla jednego, dla najwyższego i to wszystko. Dlatego mnie słuchali i prosili o błogosławieństwo. <średencji> Dlatego staram się dotrzeć do każdego serca i mam na to dowód. Do, dokaz, nazwę, tak. Kilka tygodni o, do, do, temu pastor Mark Burns ze Stanów Zjednoczonych, spotkaliśmy się kilka razy, zaprosiłem go do Ukrainy. Spędził tu dwie doby, dwa dni, widział wszystko na własne oczy i zmienił swoje zdanie o wojnie. Teraz codziennie udziela wywiadów i mówi prawdę o Ukrainie. Dzieli się tym, co się tutaj dzieje. Opowiada, jak rozmawiał z Ukraińcami, z ludźmi, którzy żyją w czasie wojny. Porozmawiał z ludźmi z Ukrainy i wszystko stało się dla niego jasne. Oto moja opinia. Właśnie tak należy postępować. To osobiste, rozumienie sytuacji... to osobiste zrozumienie i jest ono bardzo ważne. Mówi pan, że sam przebywa w miejscach, które są pod rosyjskimi rakietami, pod rosyjskimi bombami. Wojna dotyczy pana bezpośrednio, tragicznie dotknęła również pańską rodzinę. Na wojnie zginął pana syn, walcząc za Ukrainę. Jest nam szczerze przykro, ponieważ ta wojna to także pana osobista perspektywa. Wasza osobista, a prosto perspektywa. No, powiem panom tak, Matipiacha, czyli Anton, był bardzo dobrym, godnym człowiekiem. Często zwracam uwagę na jedną rzecz. W telewizji często mówi się, ten jest cywilem, a ten jest wojskowym. A ja ciągle powtarzam, wojskowi też są cywilami. To ludzie, którzy jeszcze wczoraj byli inżynierami, muzykami, lekarzami. Niedawno leczyli ludzi. Nie chcieli nikogo atakować, nikogo napadać. To tragedia spadła na nich. Przybyła rosyjska armia, i oni zostali zmuszeni do chwycenia za broń, aby bronić swojego państwa, swoich rodzin, swoich żon, swojej ojczyzny. To ci sami cywile rodzinę, swoją drużynę, swoją tamtą, bądź

Był moim przybranym synem. Wychowywaliśmy go w naszym domu przez 10 lat, aż stał się dorosły. Poszedł na wojnę. Kilka miesięcy później, w lipcu, bohatersko zginął na froncie. Co mogę powiedzieć? W wielu ukraińskich rodzinach panuje ten sam ból. Te same straty, ta sama tragedia. Tragedia, ponieważ ta wojna dotarła do każdego domu. I szłam kazać, To jest tak, bogata Ukraińca, u każdego jest tragedia. Tragedia wojna, zaszła w jak narody w Tak samo jak naród żydowski podczas II wojny światowej, każda żydowska rodzina kogoś straciła. Ktoś zginął w obozach śmierci, ktoś w innych miejscach, tak samo jest dzisiaj z narodem ukraińskim, wielu zginęło, wielu zostało inwalidami. A że wiele kobiet pozostało wdowami, a dzieci są no, sierotami. Przeżyliśmy taką tragedię. Dlatego uważam, że zło trzeba powstrzymać. Szanowny rabinie, Rosjanie oskarżają Ukrainę o nazizm, a także twierdzą, że rzekomo rządzi tu reżim. Kiedy tak mówią, jaka jest pańska opinia? Co pan o tym sądzi? No, po pierwsze, to Odpowiadam na to pytanie od początku wojny. Odpowiadałem już na nie wiele razy. Dlaczego się uśmiechnąłem? Ponieważ przypomniałem sobie, jak niedawno oglądałem wywiad prezydenta Zełęckiego z amerykańskim dziennikarzem Benem Shapiro. Był to wywiad, w którym prezydent również odpowiadał na to samo pytanie zadane właśnie przez Bena Shapiro. I prezydent też się uśmiechnął, powiedział, jaki nazizm, przecież jestem Żydem. Ciągle powtarzam, o jakim nazizmie mówicie? Ukraińcy mają wolne wybory. W Rosji nie ma wyborów. Tam jeden uzurpator rządzi już 20, a może nawet 30 lat. Sam już nie wiem ile. W Ukrainie prezydent zmienia się co 4, 5 lub 8 lat. Byli Kuczma, Juszczenko, Janukowycz, Poroszenko, a teraz Zełenski. To demokratyczne państwo. Tutaj naprawdę wybiera się prezydent. 73% obywateli wybrało Żyda na prezydenta. Nie prosiłem ich o to. Sami go wybrali. Nie prosiłem, żeby wybrali Żyda. Nikt mnie nawet o to nie pytał. Ukraińcy po prostu dokonali swojego do wyboru. Partie nacjonalistyczne nawet nie dostały się do parlamentu. I nie mówię tu o nazistowskich, ale o zwykłych partiach nacjonalistycznych, których nawiasem mówiąc nie ma nic złego i nawet one nie zostały wybrane do Rady Najwyższej. Co więcej, w niewielu krajach świata istnieje ustawodawstwo przewidujące odpowiedzialność karną za antysemityzm. A w Ukrainie takie prawo istnieje. I działa. To wielkie osiągnięcie Ukrainy. Kilka lat temu Rada Najwyższa uchwaliła odpowiednią ustawę, i ona naprawdę działa. Zawsze powtarzam: my, Żydzi, Rosjanie, Ukraińcy, dobrze tu żyliśmy, aż do rosyjskiej agresji. Nikt ich tu nie zapraszał, nikt nie prosił o denazyfikację. Nikt nie prosił ich, żeby tu przyjeżdżali i zabijali. A oni zabijają wszystkich: Ukraińców, Żydów, Rosjan. Zabijają wszystkich i nie pytają, jakiej jesteś narodowości. Sam pamiętam, jak na początku wojny w obwodzie kijowskim rozstrzeliwali ludzi, strzelali do samochodów, nawet ich nie zatrzymując. Nikogo o nic nie pytali. W tych samochodach mogli być Ukraińcy, Rosjanie, Żydzi, ktokolwiek. Na przykład w Buczy zabili członka naszej społeczności, naszej synagogi Zamojskiego. Zabili go bez powodu. To był bardzo spokojny, dobry człowiek. Rozstrzelali go, a to był człowiek, który nie skrzywdziłby nawet muchy. Dlatego... Patrząc na to, co robią Rosjanie, uważam, że najpierw powinni spojrzeć w lustro. I właśnie dlatego oskarżenia Ukrainy o nazizm są po prostu śmieszne. Nie ma tu żadnych nazistów. Dla mnie to absurd. ja Szanowny rabinie, rozmawialiśmy już, pytałem pana o powiązania i reakcje środowisk żydowskich w Stanach Zjednoczonych, ale myślę, mogę nawet powiedzieć z całą pewnością, że zna pan również Żydów mieszkających w Rosji, zna pan te społeczności. Pewnie ma pan z wieloma z nich kontakt, może zadzwonić, porozmawiać osobiście, co mówią, jakie jest ich nastawienie, jak patrzą na tę wojnę. Ja wielokrotnie się ja, ja, ja do nich zwracałem. Pierwszym yeah, nie i nie chyba liczba. najbardziej znanym był mój apel z pierwszego marca 2022 roku. Wtedy, trzymając w rękach zwoje tory, zwróciłem się do Żydów, ale nie tylko do nich, zwróciłem się również do Rosjan. Moja znajomość języka rosyjskiego jest na poziomie native speakera, ponieważ urodziłem się i wychowałem w Leningradzie, który wówczas był częścią Związku Radzieckiego, a obecnie jest częścią Rosji. Zwróciłem się do nich, to był krzyk mojej duszy, zatrzymajcie wojnę, co wy robicie, przecież razem uczyliśmy się z tych samych podręczników. Oglądaliśmy te same filmy, w których pokazywano, jak niemieckie wojska i czołgi najpierw najechały Polskę, a potem Związek Radziecki. Widzieliśmy, jak zabijali wszystkich, w tym cywilów. A teraz widzimy rosyjskie czołgi, które zabijają. Czołgi strzelają prosto do domów ludności cywilnej. Błagałem ich, żeby przestali. Po cywilnym domach. I następnie wezwałem ich do opuszczenia Rosji, ponieważ opada nowa żelazna kurtyna, ponieważ Rosja powraca do ideologii ZSRR, tam otwarcie gloryfikują Stalina przedstawiają go jako wielkiego przywódcę i bohatera. Sam opuściłem Związek Radziecki w 1987 roku, ponieważ nie chciałem żyć w Imperium Kłamstwa i Zła, dlatego nie chcę, aby Związek Radziecki odrodził się. Nie chciałem żyć w Imperium Zła. I tomo ja nie chcę, żeby Ukraina Ukraina dążyła do wyjścia z ZSRR i wyszła. A teraz Rosja próbuje siłą wciągnąć ją z powrotem. Zwracałem się również do Żydów mieszkających w Rosji, prosiłem ich, aby jak najszybciej wyjechali aby nie zostać zmobilizowanymi, aby nie zabijać niewinnych ludzi i nie zginąć sami. A jeśli odmówią, żeby nie trafić do więzienia na 10 lat, bo jeśli nie zrobią tego na czas, może nie być już wyboru. Niestety nie mam danych, ilu z nich mnie wysłuchało, ale wiem, że dziś nie mogą swobodnie mówić, otwarcie wyrażać swoich opinii. <sum> nie żyją w wolnym i demokratycznym nie kraju. Nie mogą powiedzieć nic przeciwko władzy, ponieważ ta władza nie oszczędza nikogo. W dzisiejszej Rosji za samo słowo pokój można ponieść odpowiedzialność karną. Dlatego nikogo nie osądzam. Ale będąc na ich miejscu, wyjechałbym, choćby po to, żeby nie być zmuszonym do współpracy z tą władzą. Mój przyjaciel I Wojciech pytało, pytał o oskarżenia czy, czy, czy Ukrainy o nazizm, ale nawet biorąc pod uwagę to, co pan właśnie powiedział, to właśnie reżim Putina można by nazwać nazistowskim. Jak pan sądzi, czy jest on już nazizmem, czy tylko zbliża się do niego? Mówię, w ich telewizji otwarcie mówią, że trzeba zrzucać bomby na Europę, na europejskie miasta i nie tylko na Ukrainę. Twierdzą, że rzekomo sprywatyzowali zwycięstwo w II wojnie światowej i postanowili, że mają wyłączne prawo uważać, że tylko oni pokonali nazizm. Zapominają wspomnieć, że otrzymali ogromną pomoc od Stanów Zjednoczonych w ramach programu Land Lease, działania wojskowe prowadziła Wielka Brytania, a także że wiele innych krajów, Ukraina również walczyła z nazistami. Teraz przywłaszczyli sobie prawo do określania, kto jest nazistą, kto faszystą, a kto nie. I nie chodzi tylko o Ukraińców. Zgodnie z ich logiką, Europejczycy też są faszystami. Polacy, nazistami, Ukraińcy, Europejczycy, Amerykanie, wszyscy są nazistami. Dzisiaj mogą nazwać nazistą każdego, jeśli chcą, nazywają. Jutro powiedzą, że Żydzi też są nazistami. To znaczy, że zdecydowali, kogo nazwą, ten będzie nazistą. A sami w międzyczasie współpracują z reżimami, z tyranami, z Iranem, z Koreą Północną. Ja, na przykład, mogę nawet sformułować matematyczne równanie. Reżim irański otwarcie deklaruje, że dąży do zniszczenia Żydów, zniszczenia państwa żydowskiego, wszystkich Żydów w Izraelu i nie tylko. Mówią wprost, czego chcą, więc, kto jest faszystą. To jest przecież cel nazistowskich Niemiec. Dzięki Bogu Iranowi nie pozwala się tego zrealizować, a wręcz przeciwnie, ten reżim upadnie. A teraz Rosjanie w sojuszu z Iranem przekazują im technologie jądrowe, pomagają im. Iran z kolei dostarcza Rosji szachedy, które codziennie bombardują nas tutaj, w Ukrainie, a Korea Północna. Wiadomo, jaki to reżim reżim stalinowski. To tylko pojedyncze przykłady, ale schemat jest całkowicie oczywisty wszystko jak na dłoni. Mówię teraz, podobnie jak w czasach II wojny światowej, kiedy istniała oś Niemiec, Japonii, Włoch i innych, również dzisiaj istnieje oś zła. Są to kraje, które pomagają Rosji. Iran, Korea Północna. Wcześniej była jeszcze Syria, teraz, dzięki Bogu, jest nieco spokojniej. Jest jeszcze Hamas, Hezbollah i inne małe satelity, którym pomaga Rosja. Rosjanie powinni spojrzeć w lustro, co więcej. Po 7 października 2023 roku, kiedy w Izraelu doszło do masakry zorganizowanej przez Hamas, Rosjanie już dwa dni później przyjęli delegację Hamasu. Nie nazywają Hamasu terrorystami, nie uznają tego, dla nich to tabu, pomagają im na wszelkie sposoby. Hamas używa rosyjskiego uzbrojenia, Hezbollah również, a Hezbollah zabija Żydów w Izraelu, dlatego naprawdę powinni spojrzeć w lustro, i może no, bez nadęję zierko. Szanowny Rabne, na waszą Szanowny Rabinie, jak pana zdaniem powinna zakończyć się ta wojna? Czy dopuszcza pan scenariusz, w którym Ukraina zgodzi się oddać część swoich terytoriów, czastyną swoich terytorii? Ja, ja nie jestem strategiem wojskowym ani politykiem. Modlę się, aby Trumpowi udało się powstrzymać wojnę. Ma rację. Każdego dnia ginie wielu ludzi. Tak, przekazanie terytorium niekoniecznie oznacza porażkę w wojnie. Mamy przykład Finlandii. W latach czterdziestych straciła część swoich terytoriów. Związek Radziecki je zajął. Ale ZSRR nie był w stanie nic zrobić z samą Finlandią. Oddała terytoria, ale zachowała swoją państwowość. A dziś, według sondaży, Finowie są najszczęśliwszym narodem na świecie. Tak więc udało im się obronić swoją niepodległość. Ale nie twierdzę tego, broń Boże. W Ukrainie temat przekazania terytoriów jest odbierany niezwykle boleśnie i jest to całkowicie zrozumiałe. Nie zamierzam udzielać żadnych rad. Jednocześnie chodzi o ludzkie życie. Każdego dnia giną ludzie, giną żołnierze. Giną cywile. To życie, którego nie da się przywrócić. Ale najważniejsze jest prawdziwy, trwały pokój. Pokój, który zagwarantuje, że jutro Rosja nie wznowi wojny i ludzie nie zaczną ponownie ginąć. Szanowny, szanowny rabinie, serdecznie dziękujemy za spotkanie i rozmowę. Dziękujemy również za piosenkę Apel. Jak już powiedział Wojciech, jesteśmy pod ogromnym wrażeniem. Wełykiem. Jest możliwość zwrócenia się osobno do naszych polskich widzów. Być może chciałby Pan wygłosić jakieś szczególne przesłanie? Chciałbym podziękować narodowi polskiemu za pomoc udzieloną Ukrainie. Dziękuję władzom polskim za wsparcie. Ukraina, walcząc o swoją niepodległość, walczy jednocześnie o wolność Polski. Dzisiaj widzimy to szczególnie wyraźnie. Rosja otwarcie deklaruje, że kolejnym celem będą Polska i kraje bałtyckie. Bałtyckie. Uważam, że Polacy dobrze to rozumieją. Chciałbym wyrazić Wam wdzięczność i pobłogosławić naród polski, abyście nadal wspierali Ukrainę zarówno moralnie, jak i materialnie. Razem pokonamy zło, razem światło pokona ciemność. Sweet. Serdecznie dziękuję i błogosławię. Czekamy na Mesjasza. Niech Wszechmogący ześle Go nam, a kiedy On przyjdzie, zakończą się wszystkie wojny w Izraelu, na Ukrainie i na całym świecie. Bardzo dziękujemy. Był z nami Naczelny, Rabin Ukrainy, Moshe Rojwen Azman. Życzymy spokojnego nieba. Dziękuję. Wielka The throne of Tsar is built on fear and hate They don't want peace They want just blood and fire It's time to crush the evil empire Donald Trump, it's time to fight In the name of light, in the name of light Donald Trump, it's time to fight In the name of light, in the name of light I will end the war in Ukraine, I will stop the chaos in the Middle East, and I will prevent World War III from happening, and you have no idea how close we are. All eyes on you, it's time to stop this pain. We pray for peace, here under missile rain. You hold the key, the page is yours to write, and God bless you. Bring in peace and light Donald Trump, it's time to fight In the name of light, in the name of light Donald Trump, it's time to fight In the name of light, in the name of light Donald Trump, it's time to fight In the name of light, in the name of light